Hej, witajcie w kolejnym odcinku Opowieści z szafy. Dzisiaj przychodzę do Was z opowieścią o tym, jak zorganizowana jest moja szafa. Prosiłyście mnie w poprzednich odcinkach, słychać tam takie skrobanie za oknem, zignorujcie to, jest remont i panowie tutaj coś robią, także mo- może być słychać dziwne odgłosy. Um, I tak, o tym, jak, jak zorganizowana jest moja szafa, ale zanim do tego przejdę, to też prosiłyście mnie, żebym nagrała odcinek o tym, jak dbam o swoje ubrania. No więc y, nie mam żadnego jakiegoś magicznego sposobu, żeby, nie wiem, wytrzymywały dłużej. Um, jedyne, co ja robię, i nie jest to jakaś super porada, ale pytałyście, więc mówię o tym, ja dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich ubrań biorę ręcznie. W pralce piorę, nie wiem, piżamki, bieliznę, mm, oczywiście nie staniki, e, <laughs> ale bieliznę, nie wiem, takie rzeczy typu na siłowni i tak, i właściwie nie wiem co, i skarpetki, a resztę rzeczy piorę ręcznie, chyba że wiadomo, wiecie, wracam z wakacji albo nie wiem, no coś potrzebuję na szybko uprać, nie mam czasu, to tak zdarza mi się coś uprać w pralce, ale generalnie większość rzeczy piorę ręcznie. Eee, I nie wiem, ja to robię tak, że po prostu e, mam taką <laughs> małą miskę, którą wstawiam do wanny, tam wrzucam e, daną rzecz, też nie piorę różnych rzeczy razem, bo w dzisiejszych czasach mam wrażenie, że wszystko farbuję, więc wrzucam jedną rzecz w płynie do prania, do, dolewam płynu do prania i zazwyczaj zostawiam ją na całą noc, żeby ona się moczyła, wiecie, nie gniotę, nie trę, nic z tym nie robię, po prostu zostawiam, żeby się moczyła. Do białych rzeczy dodatkowo dodaję jakiś wybielacz, wanisz, zazwyczaj wanisza używam, a kolorowe w płynie do prania i zostawiam je po prostu na noc, właśnie tak jak mówię, nie gniotę, nie szoruję, nic z nimi nie robię. I rano jak one sobie poleżą, ta rzecz sobie poleży całą noc, to ją płuczę i mm, wieszam na wieszaku. Czyli wiecie, biorę sobie yy, nie, nie te wieszaki metalowe, żeby mi się nic nie odbarwiło, tylko biorę taki wieszak i yy, wieszam, mam taki drążek w łazience i w ten sposób suszę tą rzecz, też jej nie wykręcam nic. Jeżeli to jest coś delikatnego i co bałabym się, nie wiem, typu swetry czy takie rzeczy, które się mogą wyciągnąć, to na chwilę po prostu to kładę na brzegu wanny, żeby to obkapało, żeby nie było ciężkie i potem po prostu wieszam na takim wieszaku i tak sobie schnie. I to jest metoda, która uważam <laughs> najlepiej się sprawdza i sprawia, że moje rzeczy wyglądają najlepiej i długo mi służą, szczególnie jeżeli chodzi o t-shirty czy tego typu polówki, to ja mam wrażenie, że wszystkie te rzeczy, nieważne jakiej marki, nieważne czy drogie, czy tanie, one albo się kurczą, albo się rozciągają, albo bardzo często im się dzieje coś takiego, że tak jak ja teraz mam tutaj ten t-shirt, to on jakby po praniu te szwy się tak wyciągają dziwnie w tą stronę i przekręcają. Eee, Tak, no jakieś tam sukienki tego typu, no to w ogóle, a no i rzeczy typu żakiety czy płaszcze mm, oddaję do pralni, no i tyle, jeżeli chodzi o moje dbanie o ubrania, myślę, że tutaj nic e, odkrywczego e, chyba nie ma, ale pytałyście, więc mówię, ja tylko tyle robię, że jakby no dbam o te rzeczy, tak, Poświęcam, jakby poświęcam czas, nie, nie, jakby nie, lubię, lubię robić pranie, to mnie też, nie wiem, no to, to tak jak mówię, to mi nie zajmuje też dużo czasu, bo ja mam taki system, że mówię, wkładam do miski, zalewam płynem i to sobie leży przez noc, także nie widzę tutaj um, nic jakiegoś takiego, nie wiem, niektóre dziewczyny się pytały, o masz takie długie paznokcie i pomalowane, a pierzesz ręcznie. Nie wiem, co ma, <laughs> co to ma do rzeczy. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o organizację mojej szafy, to najpierw pokażę Wam, yy, aha, i jeszcze jedna rzecz. Yy, oczywiście mam, yy, to nie jest, jest tak, że to jest cała moja szafa, to są moje wszystkie ubrania, w ogóle Wam pokażę. To jest to taka chyba jedna z tańszych szaf w Ikei, yy, którą kupiliśmy z Tomkiem, jak się do niego yy, wprowadzałam, żebym miała gdzie włożyć swoje rzeczy. No, sprawuje się ok, ona tutaj ma jedną półkę i drążek. I oczywiście mam jeszcze szuflady, no nie wiem, na bieliznę, na jakieś tam na przykład spodnie dresowe, na, um, na skarpetki, na rzeczy na siłownię, no taki, takie wiadomo e, rzeczy, które nie wiszą na wieszakach. I jeszcze mam kawałek szafy, gdzie trzymam kurtki zimowe, e, skórzane, te, takie, e, takie rzeczy, ale jeżeli chodzi o moje takie ubrania do noszenia, to to jest wszystko i, yy, i ja Wam polecam chyba w pierwszym odcinku albo w drugim e, tą, tą książkę Sztuka Sprzątania, w każdym razie o metodzie KonMari, i ona proponuje, żeby wszystko składać i e, wkładać do szuflady i żeby jak najmniej rzeczy wisiało na wieszakach, bo to zajmuje jak najwięcej miejsca. I ja tutaj się nie zgodzę. Zrobiłam sobie jedną szufladę, gdzie mam właśnie poskładane różne dresy, ciuchy na siłownię, tą jej metodą, ale to o tym nagram oddzielny film, bo ten będzie na pewno bardzo długi. Dla mnie jednak najlepiej się sprawdza metoda, gdzie mam wszystko powieszone, tym bardziej, że um, tak, tak jak Wam mówiłam, wszystko piorę ręcznie i od razu z tego wieszaka, jak jest suche, wkładam do szafy i też nie prasuję tych rzeczy, prasuję tylko w momencie, kiedy je chcę założyć. Nie mam takiego systemu, że wiecie, siadam i wszystko co upiorę to prasuję. Nie, wieszam rzeczy nieuprasowane i potem wieczorem poprzedniego dnia, znaczy dzień wcześniej sobie mniej więcej planuję, co chcę założyć, albo jakoś rano, no różnie, ale zazwyczaj dzień wcześniej sobie po prostu coś prasuję. Ale też nie ukrywam, że <laughs> większość mam takich rzeczy, których nie trzeba prasować, poza jakimiś koszulkami, to właściwie yy, nie kupuję takich rzeczy, z którymi bym się musiała jakoś namachać, żeby prasować.
Jeżeli chodzi o sam system wieszania rzeczy, każdy ma jakiś inny system. Wiele jest tutaj pomysłów. Ja Wam opowiem o tym, jak ja wieszam. Więc ja wieszam ciuchy tak, jak się wiesza zazwyczaj w sklepach, w sieciówkach, jak sobie popatrzycie, jak są powieszone rzeczy, to one są um, powieszone tak, jakbyście się od tego, co byście zakładały na początku, do tego, co byście <laughs> zakładały na końcu. Czyli tu mamy koszulkę na ramionczkach, potem mamy krótki rękaw, długi rękaw, ale to jest tak, że na przykład biorę koszulkę z, na ramionczkach, na to bym nałożyła, nie wiem, na przykład koszulę, e, na to bym mogła nałożyć, nie wiem, kurtkę jeansową i dopiero jeans, wiecie o co chodzi, taki system, tak? Ale też bardzo często... Ym, ja sobie przeglądam te rzeczy, przymierzam przed lustrem, kombinuję, co by z czym pasowało i jak stwierdzam, że na przykład jakiś zestaw jest fajny, to sobie te dwie rzeczy razem wieszam, na przykład jakiś tam, nie wiem, kurtkę na sukienkę na jednym wieszaku czy coś. Także tutaj, wiecie, to jak Wam pasuje, tak? Mi, mi pasuje coś takiego, nie lubię układania kolorami, bo to moim zdaniem nie ma, <laughs> nie ma sensu w ogóle. Ja właśnie, wiecie, jak szukam czegoś na ramionczkach, to mam tutaj, jak szukam czegoś z krótkim <laughs> rękawem, to mam tutaj, z długim i mam to w ten sposób, że właśnie tutaj na początku mam, szybko Wam opowiem, to są te koszulki basicowe z Zary na ramionczkach. Później mam, tutaj są takie t-shirty i też sobie je staram <laughs> tematycznie układać, że na przykład tego typu te wszystkie Onila, Brunotti, e, jakieś tam Roxy, koszulki Diesla, to są takie moje, nazwijmy, helowe, e, więc ja je wieszam, e, tutaj je wieszam razem. Potem tu mam e, właśnie koszulki Diesla, też na przykład czarne sobie wieszam razem i takie, nazwijmy to, tu są dwie Diesla, jedna z Rihanną z Hard Rocka. E, Później mam białe t-shirty najróżniejsze. Później mam właśnie te polówki, które e, uwielbiam. I później się zaczynają rzeczy z długim rękawem. I tu są takie cienkie bluzeczki, tu mam jakąś bluzę, sweterki. Takie też tego typu rzeczy. Tu mam e, dwie takie bluzki, które wieszam na tych żabkach, e, żeby mi nie spadały, bo nienawidzę, jak mi coś spada z tych wieszaków, jak to przekładam. Potem jest długi rękaw. Też Wam od razu mniej więcej zrobię przegląd mojej garderoby. Tu mam dwie takie fajne, jakby, nie wiem jak to nazwać, takie wdzianka, narzutki. E, bawełniane, jedno czarne, jedno, jedno takie beżowe. Ja już je mam strasznie długo. E, właśnie na, wiecie, tego typu koszulki na ramionczkach, jak nie wiem, e, jest chłodno albo po prostu chcę zakryć ramiona.
Później mam dwie takie koszule z Zary, to są, ja już Wam je pokazałam, ja mam je kilka lat, takie niegniotące się, to jest chyba najczęściej noszona <laughs> przeze mnie rzecz, bo to jest idealne po prostu do tego spodnie z kantem, mogą być shorty, mogą być jeansy, po prostu to mi do wszystkiego pasuje i one się nie gniotą, widzicie, ich nie trzeba prasować, więc to jest super. Potem mam jedną koszulę jeansową, dwie koszule z Choice w kratę. Mm, tutaj moja ukochana sukienka we flamingi z Veromody. Właśnie mam dwie takie sukienki typowo letnie, które się nadają tylko na lato, a to jest Zara. Też ją na pewno widzieliście. Potem jest, i tu się właśnie zaczynają sukienki, potem tu jest <laughs> też taka bardziej letnia, to jest ta sukienka, która Tomasz się śmiał, że wygląda jako brzyga na pizzą, taka piankowa. To jest wszystko Zara i tutaj mam, wiecie, takie tego typu sukienki, które też już Wam pokazywałam. I to jest wszystko Zara i to są takie sukienki, które ja mogę założyć zimą, mogę założyć latem do gołych nóg, mogę założyć do szpilek, iść w nich na imprezę, mogę założyć baleriny i nie wiem, iść na zakupy, mogę na to założyć kurtkę skórzaną. To są takie rzeczy, ja staram się, właśnie widzicie, tutaj jest kilka takich rzeczy typowo letnich, ale zazwyczaj staram się wybierać takie rzeczy, które mogę założyć um, zimą i latem. I to właśnie, wiecie, tego typu po prostu takie sukienki są najlepsze, bo tak, właśnie <laughs> to są takie sukienki, których prasować nie trzeba i które można wystylizować na każdą okazję. Ja po prostu zakładam i yy, <laughs> jestem ubrana. Potem są takie bardziej tego typu ołówkowe, to jest ta szara sukienka. Tutaj mam taką biało-granatową, bardziej letnią. Tą sukienkę już na pewno też widzieliście. Mm. Tutaj jest ta szara jerseyowa. I to są wszystko sukienki kupione zimą i które nosiłam zimą, ale też je noszę latem, wiecie, do gołych, do gołych nóg i na to zakładam kurtkę jeansową albo jak jest zimno skórę. Ten kombinezon, który miałam na Sylwestra i na imprezę świąteczną, ale on jest granatowy i teraz na te, na imprezy letnie on ma taki rękaw trzy czwarte, też tak samo się <laughs> świetnie nadaje. Tu mam dwie sukienki ze Stradivariusa, tu jest narzutka taka na kostium kąpielowy. I później e, tutaj mam shorty. Jedne to są te białe z Zary kupione ostatnio, a to jest, wiecie co, ja wam powiedziałam, że to jest Zara, ale to jest Stradivarius. Z zeszłego roku to jest ta taka spódniczka. Są shorty, które <laughs> wyglądają jak spódniczka. E, I później mam tutaj spodnie z kantem, trzy pary. Te akurat wiszą, bo w miarę je wyprasowałam, chociaż tak trzeba jeszcze raz. W każdym razie tu mam dwie pary. Jedne są takie śnieżno-białe, drugie są e, kremowe i granatowe.
Później mam swetry i to jest taki typ swetrów, które ja bardzo lubię. Widzicie, z czegoś takiego, nie wiem jak to się nazywa, ale wiecie o co chodzi. Tutaj mam e, dwa te swetry z Zary, które widzieliście, jeden taki cieniutki i jeden, e, ja już go mam chyba dwa lata albo trzy nawet, z Bershki, e, taki otwarty. I to też są swetry, które mogę nosić i lato, latem, i zimą. E, do, teraz je noszę, nie wiem, do shortów, do kozaków, zimą, wiadomo. E, I tu mam jeden żakiet czarny, e, biały z Zary. Też robiłam z nim outfit i mam bardzo podobny czarny, ale jest w pralni. Tutaj mam dwie bluzy Roxy i tą kupiłam e, w Bibione w outlecie i tak mi się spodobała, że teraz jak byłam na Helu, to w outlecie znalazłam identyczną granatową, też przecenioną ją od razu kupiłam, bo, bo jest świetna. I tutaj też ostatni mój nabytek, kurtka jeansowa z Stradivariusa. A tu mam taką bardzo fajną, krótką kurteczkę, którą często noszę do sukienek i do jakiegoś szalika z Diversa. I tutaj jeszcze mam spodnie. Jeżeli chodzi o spodnie, to tu mam e, diesle. I tu są raz, dwa, trzy pary. Czwartą mam na sobie, piąta jest w praniu. Mam pięć par diz-, spodni z diesla. Tu są te z Zary skórzane, no które na razie muszą poczekać, ale wiszą, bo nie chcę ich nigdzie składać ani nic z nimi robić. I tu mam dwie pary e, takich dosyć dziurawych spodni z Veromony. I co ciekawe, słuchajcie, jest taki lookbook sprzed chyba trzech lat, albo czterech nawet, gdzie założyłam te podarte dżinsy i założyłam do tego crop top i miałam po prostu taki pojazd w komentarzach, że co, kto to nosi w ogóle takie szerokie dżinsy, nie rurki podarte i w ogóle tutaj e, krótka <laughs> bluzka, kto tak nosi, nie? I później, e, chwilę później w ogóle nagle bam, wszyscy, e, wszyscy podarte dżinsy i krótkie topy i jakoś jest super, to jest takie śmieszne, jak ludzie czasami coś widzą nowego i reagują, nie, nie, kto tak nosi, a potem zobaczą to milion razy i super, też tak będę. <laughs> E, tak, no i to jest, wiecie, to jest większość mojej szafy. Nie, tak jak mówię, nie wszystko, ale yy, no większość, mam oczywiście jeszcze jakieś rzeczy. I tutaj jest półka, gdzie mm, mam torebki. Może chyba powinnam, jest już taki film o moich torebkach, ale chyba dwie czy trzy mi przybyło od y, czasu, kiedy nagrywam ten poprzedni. No w każdym razie tutaj mam y, Tu mam moją tą G S T w pudle, Louis stoi bez pudła, bo one mają ogromne te pudełka i ona jest po prostu, ja mam tutaj reklamówki, ale ona jest po prostu idealna, ona teraz będzie miała dwa lata? Dwa lata i po prostu wygląda jak nowa, po prostu to jest najlepsza torebka na świecie. Jeżeli chodzi o jakość, to po prostu no nie, nie do pobicia. I tutaj mam w pudełku szalik Louiego i tutaj mam, tu jest pudełko od tego mojego małego boja, ostatni nabytek. No i tutaj sobie stoją mniejsze torebki, to jest taka ta mała czarna płócienna sukie-, sukienka. Torebka, którą e, noszę najczęściej na, wiecie, na pocztę, wyjście na spacer z sushi i tak dalej, bardzo ją lubię. E, no i tak, tak wygląda organizacja mojej szafy. Nie wiem, czy coś jeszcze miałam wam powiedzieć, ale no u mnie się to najlepiej sprawdza jednak, jak wszystkie rzeczy wiszą. Ja muszę to wszystko widzieć, bo jak nie widzę tych rzeczy, to, um, to po prostu ich nie noszę. A tak to tutaj wiecie i mniej więcej mam wszystko, że dobra, aha, sukienki, no to to, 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 tak. I jakoś jak mam to w ten sposób pogrupowane, to jakoś lepiej, lepiej mi idzie dobieranie tych, tych <laughs> zestawów. Poza tym jak rzeczy leżą w szufladzie, to wiecie, żeby wyciągnąć jedną rzecz, czy tam na półkach, to wyciągnę jedną rzecz, wszystko się rozwala, jest wieczny bałagan, a w szafie jednak ja mogę sobie, nie wiem, wyjąć i tu coś powiesić, nie wiem, zobaczyć jakoś tak. Jeżeli o mnie chodzi, mi się najlepiej sprawdza taki system i tego typu właśnie wieszanie, nie kolorami, nie jakimiś okazjami, że tam, wiecie, na wieczór. Zresztą, tak jak widzicie, ja mam taką szafę, że nie dzielę tych rzeczy, nie wiem, na wieczór, na dzień, że to jest eleganckie, a to nie. Tylko po prostu ja wszystko noszę cały czas, do wszystkiego i też e, wiadomo, że mam takie rzeczy typu, nie wiem, jakaś kiecka z cekinami, która się nadaje tylko na Sylwestra i właśnie przez to ją noszę raz do roku, tak? Ale jeżeli chodzi o takie rzeczy, to, to wszystko musi jakoś, wiecie, pracować na siebie, tak? Nie po to kupiłam te rzeczy, żeby wisiały w szafie, ja wszystko noszę, wszystko piorę, yy, nie wiem, nie oszczędzam, yy, nie wiem, wyleczyłam się z tego, tak jak wam już opowiadałam w poprzednim filmie, ja kiedyś miałam manię, że nie, ojej, to drogie, teraz nie założę, nie wiem, bo idę tylko do sklepu albo tylko na spacer z psem, nie, po prostu jak mam coś, co lubię, noszę bez przerwy, jak się znosi, to trudno, yy, używam wszystkiego i tak jak mówię, ta cena, którą zapłaciłam za te ciuchy, musi mi się zwrócić i one muszą mi się yy, znosić, tak? W tym sensie, że nie to, że one sobie wiszą w, w szafie i je założę, nie wiem, dziesięć razy, tylko ja po prostu wszystko, wszystko noszę. Yy, No i tak, też tak jak Wam mówiłam, kiedyś miałam ogromną garderobę i miałam po prostu takich drążków, nie wiem, jeden miałam taki dwa razy taki i miałam jeszcze ze trzy takie półtora raza takie. I oczywiście nie, miałam po prostu pełno tych ciuchów i nie miałam się w co ubrać. Yy, I zawsze był problem i, i tak. I powiem Wam, że teraz jestem dużo bardziej za- zadowolona. No i nie wiem, co, co Wam mam jeszcze radzić. Jeżeli chodzi o wieszaki, część osób mi tam pisało, że żebym, to są te metalowe wieszaki z pralni, żebym ich nie używała, albo że ojej, masz takie drogie ciuchy, a używasz wieszaków z pralni. Co za różnica, na czym to wisi? One mi absolutnie niczego nie wyciągają, nie niszczą. Nie wieszam tylko na nich białych rzeczy, żeby nie zafarbowało, a reszta to... I się super sprawdzają, bo one zajmują bardzo mało miejsca i też wi- wiadomo, więcej rzeczy mi się tutaj e, wtedy mieści. E, ale no pamiętajcie, że ja Wam pokazuję tą <laughs> moją szafę jako inspirację, to nie jest... E, każdy musi jakby wypracować własny system e, tego, co jemu się sprawdza i żeby było jak najbardziej użyteczne. Być może to, co ja Wam pokazałam, e, jakoś Was zainspiruje do porządku w szafie albo do zmian, e, ale też e, pamiętajcie, że to nie jest tak, że to jest jeden właściwy sposób i nie wiem, musicie robić tak jak ja albo e, nie wiem, mieć takie rzeczy tak jak ja, no bo każdy żyje inaczej, po, potrzebuje innych ciuchów, tak, e, inne, inaczej wygląda nasze życie e, i tutaj każdy musi znaleźć ten sposób dla siebie. Dobra, ten film jest strasznie długi już, więc ja kończę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie kciuka w górę, jeżeli lubicie w ogóle tą serię, jeżeli chcecie więcej odcinków. Jeżeli macie jakieś pytania, prośby albo pomysły yy, z tym, co powinnam pokazać w kolejnych odcinkach opowieści z szafy, to dajcie znać. Ja już uciekam, buziaki, trzymajcie się ciepło.